Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Patryk Rojo Rojewski z tej strony. Przed Wami raporcik z trzydziestej pierwszej edycji mojej integracyjnej inicjatywy sportowej P Z R Paintball z Rojem. Ponownie fantastyczny Wrocław i powiem Wam, kochani, nie wiem, co powiedzieć. Wyjątkowo. To, to, to było coś pięknego, to było wspaniałe święto zdrowej rywalizacji, fantastycznej integracji na wielu płaszczyznach. The Shielders to już nawet nie, so, nie jest grupa elitarnych tarcz, tylko to jest fantastyczna rodzina i cieszę się, że to samo mogę powiedzieć o całej reszcie uczestników, która wspólnymi siłami pomogła mi nagrać, czy właśnie wstępniak w klimacie mojego ukochanego serialu Wikingowie. Był Floki, Bjorn, Jagnar, Helga czy Lagerta. Pewnie napiszecie, jaki kraj tacy Wikingowie, ale emocjonalnego zaangażowania czy szeroko rozumianego wczucia się nie można było ekipie odmówić. Oj nie! Czy Reuters, który mieliście okazję zobaczyć w klimacie obrony fortu M S I przeciwko zombie. Oprócz tego fantastycznie zachowało się, em, M S I pod kątem, e, zorganizowania, konstrukcji, e, na każdy dzień, czy to sobota, czy to niedziela, e, stoisk, stanowisk właśnie z najnowszym sprzętem od M S I, z dodatkowymi nagrodami, oprócz tych potężnych, em, których pojawiła się wizualizacja swojego czasu. Niesamowite uczucie móc dać komuś jakąś naprawdę fajną, jakościowo świetną, em, e, nagrodę. Tak jak mówię, uczestnicy mega. Ja miałem wrażenie, że ja ich wszystkich znam. Tak fantastyczne emocje po raz kolejny panowały właśnie na tej edycji. Przyjaźń, bate-, braterstwo, współpraca na polu, właśnie współpraca, e, poza polem, integracja, e, wspólne rozmowy, wspólne, e, akcje, coś niesamowitego, a mieliśmy od cholery roboty, czy to pod kątem jakby właśnie naniesienia, e, blizn, zrobienia make-upu. Olu, serdecznie Ci dziękuję za pomoc. Zrobiłaś to szybko i zrobiłaś to zajebiście. E, Wilson, Karo, fotografowie moi taktyczni, fenomenalne galerie, dziękujemy Wam ślicznie. Macie je w opisie dzisiejszego materiału, możecie sobie zobaczyć, bo to chodzi, żeby zrobić dla Was fantastyczną pamiątkę, myślę, tych dwóch równie fantastycznych dni. Konstrukcja emocji, wspólna, niesamowita.
Co tu się wyprawia?
Chciałem jeszcze serdecznie podziękować Mamuterowi za transport i skóry pod Wikingów, Grimbowi Marcelowi za kręcenie oraz Wolfowi za udostępnienie tak fajnego pola, tym bardziej, że było ono specjalnie dodatkowo podkręcone w myśl klimatu postapo. Puszczaliśmy fajną muzykę w tle dla podkreślenia rodzinnej atmosfery. Ponownie dopisała pogoda, zaczynało padać dopiero na koniec każdego dnia eventu, zaś samo M S I dodatkowo robiło wszystko, by fajnie uczestnikom umilić czas między meczami na przeróżne tryby. Myślę, że spokojnie tą edycję można określić jako najbardziej zintegrowaną, najbardziej kreatywną w myśl właśnie wspólnych, e, rejestracji chwil e, w formacie właśnie jakichś śmiesznych akcji wspomnianego wstępniaka Rojtesta. Mieliśmy niewiele czasu, ale dzięki mobilizacji i zajebistemu zachowaniu absolutnie wszystkich przez te dwa dni, no myślę, że udało się zrobić kilka fajnych materiałów dla Was, jak i dla nas w myśl właśnie, e, pamiątki. Moi drodzy, dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Mile widziany like, nie dla mnie, dla tych wszystkich wspaniałych ludzi, którzy nas odwiedzili w ostatni weekend właśnie we Wrocławiu. Zalajkujcie, udostępnijcie. No i nic, nie pozostaje mi nic innego niż podziękować Wam za uwagę, życzyć miłego dnia i do zobaczenia już za jakiś czas przy okazji kolejnej edycji P Z R.